Cześć, witam was serdecznie, z tej strony Jarkowy. Dzisiaj mam dla was materiał dotyczący kilku ciekawych wydarzeń i informacji dotyczących Pokémon GO, ale również i część związaną z wyjaśnieniami, ponieważ ostatnio na kanale dzieje się mniej. Zanim jednak zaczniemy, chciałbym wspomnieć, że poprzedni film obejrzało tyle osób, zostawiliście tyle łapeczek. Oczywiście wybieramy najlepszy komentarz oraz ostatniego subskrybenta. Wracamy do filmu. Jak już mówiłem na początku, mniej filmów i live spowodowane są pewnym wydarzeniem, które odwróciło moje życie o 180 stopni. Oczywiście owe wydarzenie jest dla mnie najszczęśliwsze w życiu. Na świat przyszła nowa członkini mojej rodziny, dlatego właśnie na kanale jest obecnie mniejszy ruch. Po kilku miesiącach codziennego live musiałem zrobić sobie przerwę. Powolutku będę jednak wracał do nagrywania oraz sporadycznie będą pojawiały się live, lecz póki co nie w takiej częstotliwości jak zwykle. Oczywiście teraz robię sobie właśnie miesiąc urlopu, tak zwanego urlopu tacierzyńskiego, więc musicie troszeczkę wziąć tutaj pod uwagę pewne okoliczności. Nie martwcie się, powolutku wróci to już do normy, więc przejdźmy dalej. Dzisiaj nagrywając film trwa jeszcze Bidoof Event w Pokémon GO. Bidoof to prawdziwy mem w świecie Pokémonów, dlatego ma też specjalne miejsce w sercach graczy i samego Niantic. Event rozpoczął się 25 czerwca od godziny 10 i będzie trwał do 1 lipca do godziny 20. Atrakcjami tego eventu Bidoof będzie się pojawiał częściej na dziko, na rajdach i w Field Research. W grze zadebiutuje też jego wariant Shiny. Według opisu liczba Bidoofów na dziko będzie się zwiększała wraz z upływem czasu event. W określone dni Bidoof będzie mógł się nauczyć nieznanych mu wcześniej ataków przy użyciu Charge TM. Ataki mają również te złapane na dziko. Po evencie tylko przy pomocy Elite Charge TM będzie można zmienić. Shadow Ball od 25 czerwca od godziny 10 do 26, Thunderbolt od 27 czerwca od godziny 24 do 28 czerwca do godziny 23:59, Ice Beam od 29 czerwca od godziny 24:00 do 30 czerwca do godziny 23:59. Ewoluując Bidoofa w trakcie eventu uzyskamy Bibarela z atakiem Hyper Beam. Bidoof będzie jednym z Shadow Pokemonów w drużynie Team Go Rocket. Naklejki z motywem Bidoofa w Pokestopach i prezenty z bonusów. A w czasie eventu też trwają bonusy, które są świetne i można naprawdę się obłowić w expa, czyli dwa razy więcej expa za łapanie od 25 czerwca od godziny 10 do 26 czerwca do godziny 23:59, trzy razy więcej expa za łapanie od 27 czerwca od godziny 24 do 28 czerwca do godziny 23:59, 4 razy expa za łapanie, oczywiście od 29 czerwca do godziny 24 do 30 czerwca do godziny 23:59.
28 czerwca czeka nas jeszcze jedna atrakcja, ale Niantic póki co jej nie zdradza. Przejdźmy do kolejnego tematu. Chodzi o wydarzenia i aktualizacje przewidziane w najbliższym czasie, czyli pierwszą omówimy sobie aktualizację dotyczącą dodatkowych bonusów. Niantic zapowiada zmiany dotyczące wprowadzonych na czas pandemii ułatwień oraz nowe bonusy, które mają zachęcić nas do gry na zewnątrz i do eksploracji. Przechodząc od razu do najważniejszych informacji wpisu Niantic, dowiedzieliśmy się, że w najbliższym czasie zobaczymy trzy główne grupy zmian, w którym Niantic będzie dokonywać testów, poprawek oraz wprowadzać nowe bonusy. Nowe bonusy za eksplorację mają uczynić grę na zewnątrz bardziej wartościową i będą dotyczyć bonusów za kręcenie pokestopami, rajdowanie w tradycyjny sposób oraz po prostu chodzenie. Bonusy wprowadzone rok temu, które mają zostać usunięte lub zmienione. Najpierw Niantic przetestuje te zmiany w USA oraz w Nowej Zelandii, potem będzie je wprowadzać w innych krajach w zależności od sytuacji panującym na danym terenie. Więc tu nie mamy co się martwić na razie. Do końca lipca praktycznie możemy jeszcze mieć te bonusy i wszystkie inne udogodnienia, które mieliśmy wcześniej, więc mamy jeszcze troszkę czasu, żeby sobie z nich pokorzystać. Bonusy wprowadzone rok temu, które mają zostać w grze na stałe. W tym bonus za pierwszego złapanego Pokemona, zmiany w Go Battle League i PvP oraz inne. Niantic zaznacza, że usuwanie bonusów nie rozpocznie się wcześniej jak po zakończeniu Pokémon Go Fest 2021, zaczynając od USA oraz Nowej Zelandii. Wszystkie informacje otrzymamy z wyprzedzeniem. Nowe bonusy. Od końca lipca w USA i w Nowej Zelandii rozpoczną się testy poniższych zmian. Dwa darmowe raid passy w ciągu jednego dnia zamiast jednego, zwiększona efektywność Incense podczas ruchu, gwarantowane prezenty z Pokestopów tak długo jak mamy na nie miejsce, 10 razy expa za kręcenie Pokestopami, które odwiedzamy po raz pierwszy. Bonusy te mają mieć charakter sezonowy i skończyć się wraz z obecnie trwającym sezonem, tak jak 1 września 2021 roku. Niektóre z nich mogą zostać na dłużej, dodatkowo mają pojawić się też nowe. Niantic ma na bieżąco śledzić sytuację na świecie i wprowadzać różne bonusy dla trenerów w różnych częściach globu. Zależnie od tego, jak duże będzie zagrożenie, możliwe jest więc, że trenerzy będą doświadczać innych bonusów w różnym czasie. Bonusy wprowadzone rok temu, które mają zostać usunięte lub zmienione. Od końca lipca w USA i w Nowej Zelandii rozpoczną się testy poniższych zmian. Incense nie będzie już bardziej efektywny, gdy się nie poruszamy. Buddy nie będzie już tak często przynosił nam prezentów jak obecnie. Teraz jest to maksymalnie 5 giftów do 3 razy dziennie. Dystans interakcji z Pokestopami i gymami zostanie przywrócony do normy. Niantic nie zdradza jeszcze, jak zamierza potraktować zdalne rajdy, zaznacza tylko, że stały się ważną częścią gry i będą ewoluować. Celem jest balans między rozgrywką zdalną, a bycie na rajdzie osobiście.
Szczegóły zostaną podane później, a zmiany, bonusy w rajdowaniu na miejscu mają nas przygotować do ewentualnego powrotu X-Raidów. Nie jest więc wykluczone, że zamiast osłabiać zdalne rajdowanie, Niantic da nam większe bonusy za rajdowanie na miejscu. Bonusy wprowadzone rok temu, które mają zostać w grze na stałe. Te zmiany już są w grze i póki co Niantic nie planuje ich zmieniać. Incense będzie dalej trwał godzinę, brak wymogu przejścia danej odległości do walki w Go Battle League. By walczyć z kimś na odległość, wystarczy poziom Good Friends, maksymalna liczba prezentów w plecaku będzie wynosić 20, maksymalna liczba prezentów, jakie otworzymy w ciągu dnia, wciąż będzie wynosić 30 zamiast 20, 3 razy Stardust i 3 razy Expa za złapanie pierwszego Pokemona danego dnia również pozostanie. Zanim jednak przejdziemy do kolejnej części filmu, zrobimy sobie rajdzik na Regigasie i od razu tutaj mówię, że następną częścią, którą jak widzicie, jest szata graficzna rajdów. Ja jeszcze tego nie widziałem i ogólnie zmieniły się nie tylko rajdy, ale też przy okazji w momencie, gdy walczymy na gymie, można zobaczyć już teraz zupełnie inne fajne szaty graficzne, które są tutaj zrobione. I ja już sobie przygotowuję tutaj osoby do rajdowania, ponieważ zrobimy sobie ten rajd z ludźmi zdalnie, więc chwilę poczekamy. Tak więc wchodzimy sobie do rajdu, oczywiście zaprosimy osoby do pomocy, więc za chwilę wracamy. No dobra, jedziemy. Myślę, że o proszę, właśnie o tym mówiłem, takie fajne szaty graficzne, naprawdę mi się podoba.
Won't get away this time. You can call me killer, 'cause I'll bring you to the light. And it might taste bitter when you're answering to God.
No i dobra, 75 sekund zostało, Regigigas został zbity. Zobaczymy, może będzie wersja Shiny. Jak wiecie, złapałem już wersję Shiny, ale mam nadzieję, że akurat fajnie by było na odcinku. I patrzcie, strasznie mi się podobają te nowe szaty graficzne, w ogóle jak to fajnie wygląda. W końcu to takie Ma swój urok, nie tak jak wcześniej, takie było mętne. Teraz, o, zobaczcie, co się dzieje. Szczerze powiem, że pierwszy raz robię ten rajd i szczerze nie widziałem tego wcześniej, bo tak jak mówię, zrobiłem tylko jeden, to jest pierwszy rajd tak naprawdę, bo wcześniej robiłem rajd na Regigasie, ale nie było tej aktualizacji, nie było takiej fajnej szatki. No i uwaga, zobaczymy, czy to będzie w wersji Shiny, czy nie. 3, 2, 1 jest zwykła, no ale my już się nie martwimy. I patrzcie, on ma Weather Boosta, więc mamy 3010 CP, no naprawdę dużo, więc zostanie sobie. Jak najbardziej go złapiemy, a w tym czasie, kiedy będę go łapał, my sobie dopowiadamy dalej. Więc kolejnym tematem, a dokładnie wydarzeniem, który jest najbliższe, czyli już 3 lipca odbędzie się Tepig Community Day. Niantic powraca do regularnych Community Day ze starterami. Przynajmniej tych z piątej generacji możemy być pewni w najbliższych miesiącach. Na Pokémon Go Live pojawiły się informacje dotyczące kolejnego Community Day. Community Day będzie z Tepigiem 3 lipca 2021 roku, jest to sobota, od godziny 11 do 17 standardowo. Tepig będzie się pojawiał częściej na dziko podczas robienia zdjęć. Czeka nas niespodzianka. Eventowy ładowany atak dla Emboara, Blast Burn, promocyjny dostęp do jednorazowego zakupu, paczka z Elite Charge TM, 50 razy Ultra Balli, 5 razy Star Piece i 5 razy Incense. To oczywiście ona będzie kosztować 1280 won, jest to standardowo zawsze i chyba się to nie zmieni. W sklepie gry będzie można kupić również bilet, oczywiście w cenie 2,99, który da wam dostęp do mini researchu podczas Community Day. Tradycyjnie będzie to zestaw zadań pozwalający zdobyć kilka dodatkowych przedmiotów oraz szansa na spotkanie Tepiga oraz jego ewolucji. Rzucimy sobie jeszcze w Regigasa przy okazji. A bonusy podczas tego eventu, podczas Community Day, 3 razy z Stardust za łapanie Pokemonów. Aktywowane w trakcie wydarzenia Incense będą trwały 3 godziny. Lury aktywowane w trakcie wydarzenia również będą trwały 3 godziny, czyli to jest już co innego niż było w evencie w Community Dayu z Giblem. Tam mieliśmy te normalne lury, tutaj będą 3 godzinne, więc nice. Jeszcze jeden rzut. Kurde. Ojej, jakie beznadziejne rzuty. Nie podoba mi się to, my chyba sobie go nie złapiemy. Kurde, co jest? Jaki dzikus.
No, tym razem po ataku go rzuciłem. Blastburn, Emboar. Z Blastburn będzie solidnym Pokemonem, jeżeli chodzi o PvE, gymy i rajdy, ale do czołówki w postaci Chandelura, Darmanitana, Blazekina czy w końcu Reshirama, nie licząc Mega i Shadow Pokemonów, trochę mu jednak brakuje. W PvP na ten moment Emboar jest daleko w rankingu każdej z lig i nie wydaje się, żeby Blastburn miał cokolwiek zmienić w tej kwestii. Tepig i jego rodzina ewolucyjna w wariancie Shiny będzie nowością w Pokémon GO, co jak wiecie na Community Day wcale ostatnimi czasy nie jest zasadą. Następnym tematem, który poruszymy, jest aktualizacja w systemie rajdów i o tym właśnie mówiłem. A propos rajdów, musimy złapać Pokemona z rajdu, który jest naprawdę wyjątkowo dziki i dostanie ode mnie banana, a nie dostanie banana. Strasznie go ciężko złapać. Jezu. 7 boli i zobaczymy. No niestety, zostały dwa ostatnie bole, ostatnim bolem i na pewno już po. No dobra, niestety, ostatnim bolem nie udało się go złapać. Tak czy inaczej, chyba płakać nie będę z racji tego, że on nie był zbyt dobry. Niestety Regigigas nam zwiał, ale wracając właśnie, mówiłem na temat systemu rajdów. Widzicie, tutaj mamy zmianę, mamy jakieś osiągnięcie i za chwilę będę mówił na temat tego. System rajdów nie jest celem zbyt częstych aktualizacji ze strony Niantic. Co prawda możliwość rajdowania zdalnie wprowadzona w zeszłym roku była ogromną zmianą, ale poza tym nie widzimy zbyt wielu innych usprawnień. Na Pokemon Go Live.com pojawił się wpis dotyczący nadchodzących zmian w systemie rajdów. Można powiedzieć, że będą one kosmetyczne, ale z pewnością urozmaicą nam nieco zabawy. Aktualizacja już się pojawiła tego lata. Jak widzicie, zostały wprowadzone zmiany i już mówię jakie. System osiągnięć. Trenerzy będą wyróżniani na specjalnym ekranie za wykonywanie określonych czynności dotyczących rajdu, czyli jak widzieliśmy, ja miałem oczywiście taki fajny ekran, zmiany dotyczące wyglądu określonych ekranów oraz ogólnych wrażeń z gry, inne usprawnienia, które mogą uczynić rajdowanie przyjemniejszym. Osiągnięcia mają być wyróżnieniami dla trenerów, którzy spełnią jeden z poniższych celów. Zadanie ostatecznego ciosu, zadanie największej ilości obrażeń, najdłuższy czas w walce w wykonaniu pojedynczego Pokemona, użycie największego Pokemona w walce, Dołączanie do rajdów z najdalszego dystansu z wszystkich uczestników, użycie mega ewoluowanego Pokemona, zmianę ubrania lub pozy, użycie największej liczby ładowanych ataków ze wszystkich uczestników. Po walce ma się pojawiać ekran informujący o tym, którzy gracze zdobyli dane osiągnięcie. Dodatkowo otrzymamy medal za zdobycie określonej liczby osiągnięć w trakcie rajdowania. Jak widzicie, mamy pierwszy medal. Będziemy mogli również pobrać wirtualną kartę prezentującą nasze osiągnięcia z rajdów, by móc podzielić się nią na przykład w mediach społecznościowych. Nice. Zmiany w wyglądzie rajdów oczywiście już widzieliście, ale jeszcze raz wam przypomnę. Zmiany w wyglądzie rajdów, jak widzieliście, stadion, na którym odbywa się rajd i również zyskał nowy wygląd. Wygląda to całkiem efektownie. W sumie to by było na tyle, jeżeli chodzi o tą aktualizację. Jeszcze przy okazji, w momencie, kiedy wchodzimy i walczymy na gymach, również te gymy, również te walki wyglądają zupełnie inaczej niż wcześniej i zdecydowanie lepiej. Myślę, że to jest zmiana na plus. Bardzo mi się podoba ta oprawa graficzna. Lepiej, na pewno lepiej to wygląda niż wcześniej. Wcześniej, tak jak mówiłem, było to mętne. W tej chwili wygląda to żywo i kolorowo. No i kolejna, ale za to najważniejsza informacja, czyli GoFest 2021, powrót wszystkich legend. Niantic zapowiada, jakie atrakcje czekają na nas podczas dnia z rajdami w trakcie Pokémon Go Fest. Przypominamy, że rajdy podczas Pokémon Go Fest 2021 będą dostępne dla wszystkich graczy, niezależnie od tego, czy ktoś posiada bilet, czy też nie. Dla posiadaczy biletu są przeznaczone specjalne bonusy, które oczywiście omówię za chwilę. 18 lipca od godziny 10 do godziny 18 dzień będzie podzielony na 4 trwające godzinę dwukrotnie bloki tematyczne, w trakcie których pojawiać się będzie określona pula legend w rajdach. Najpewniej raid bossy albo będą miały bardzo krótki czas do wyklucia lub będą się pojawiać od razu wyklute. I teraz tak, godzina wiatru od 10 do 11 plus od 14 do 15 w rajdach pojawi się Mewtwo, Ho-Oh, Latias, Latios, Virizion, Regigigas, Giratina w wersji Altered, Cresselia i Tornadus w wersji terajańskiej. Godzina lawy od 11 do 12 i od godziny 15 do 16 w rajdach pojawi się Moltres, Entei, Regirock, Groudon, Heatran, Reshiram, Terrakion, Landorus, wersja teriańska i Yveltal. Godziny mrozu od godziny 12 do godziny 13 i od godziny 16 do 17 w rajdach pojawi się Articuno, Suicune, Lugia, Regice, Kyogre, Palkia, Kyurem oraz regionalne Uxie, Mesprit i Azelf.
U nas ten drugi. Godzina grzmotu i pioruna. Od godziny 13 do 14 i od godziny 17 do 18 w rajdach pojawi się Zapdos, Raikou, Registeel, Rayquaza, Dialga, Cobalion, Thundurus, wersja teriańska, Zekrom i Xerneas. W rajdach nie pojawią się mityczne Pokémon. Wspomniane bonusy dla posiadaczy biletów, dodatkowe 10 tysięcy expa za każdy rajd, do 10 darmowych zwykłych raid passów z gymów, Time Research z nagrodami w postaci 8 remote passów, darmowa paczka z 3 remote raid passami dostępna w trakcie wydarzenia. Więc jeżeli chodzi o wydarzenie 18 lipca na GoFest, jeżeli chodzi o rajdy, myślę, że to by było na tyle. Oczywiście, jeżeli pojawi się więcej informacji, na pewno zrobimy sobie króciutki materiał. Mam nadzieję, że uda mi się go tam skręcić jakoś i coś tam zrobić z tym. Tak czy inaczej, jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał, myślę, że wyczerpałem temacik. I co? My się będziemy widzieć w następnych materiałach. Mam nadzieję, że to wam się spodoba i że chętnie zostawicie łapkę w górę. Oczywiście dla nowych subskrybentów zachęcam was do tego, byście subskrybowali mój kanał. Mimo tego, że jest teraz tak jak jest, sytuacja troszeczkę zmusza mnie do tego, żebym robił mniej tych filmów. Ale myślę, że z biegiem czasu po prostu wszystko jakoś się tam poukłada i będzie w miarę normalnie i wy będziecie zadowoleni i ja będę zadowolony. Tak czy inaczej, ja się z wami żegnam. Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!